W tym miejscu, w którym ja jestem świadkiem pracowania ponad siły. Pan Jakub pracuje w tym miejscu ponad siły. Ponad siły. No ale gdyby tego nie czynił, to jeden z pomysłów był to, słuchaj, to skończmy o 8:00 i niech jutro wierni przyjdą. No ciekawe. Pewnie by było, że nie mamy strojów roboczych do sprzątania. No pewnie słusznie, poza tym niedziela, dzień święty. Nie mówię tego czcigodnym wiernym z wyrzutem. Mówię, że są osoby spośród nas, spośród was, które się rozliczają wobec tego, ile mogą, tyle dają, a są osoby, które się rozliczają wobec tego, co jest do zrobienia. Co jest do zrobienia. I chyba wszyscy jesteśmy na tym etapie już w tej chwili, nawet z tytułu wieku, że wobec tego miejsca tutaj, katakumb w domu Pana Jakuba, musimy mieć zrozumienie to wyższe, bo inaczej Pana wyślizgamy. To znaczy Pan będzie ponosił konsekwencje, że w domu otworzył dom dla Chrystusa i ludzi, dla nas, a jak zacznie ponosić tego konsekwencje, to my wtedy, Pani gdzie pójdzie? Do Bractwa Świętego Piusa X czy gdzie indziej? A państwo? Do Indultu czy do Świętego Piotra? Czy do Indultu tam na. A może w ogóle przestaniecie chodzić do kościoła, bo to nikomu już dzisiaj nie wolno wierzyć. Zamkniecie się w domku, włączycie sobie serial. I co najwyżej, jak pan Jakub tutaj kurę uhoduje, jakby mu się udało, to przyjdziemy po jajko albo po kurę. Bo może bez paszportu albo z paszportem, ale jakaś taka pana Jakuba.